Ty. Ale co, kamerujesz Elmera malarza?
Kolejna część w toku, kurwa. Malowanie.
Farba znów nabierana na początek jazda.
Chopie, dawaj tu kielona, ciulamy mrówka.
Zaro.
Chłopie, kurwa ściana, gwóźdź, chłopie.
A na dole też możesz pomalować, kurwa, nie zapomnij.
Kaj.
No kaj na dole te cegły, kurwa.
Kaj.
Na dole.
Tutaj. Tu.
No.
No to dawaj, już się, kurwa.
<laughs>
Młody, trzymaj.
Ty.
Ja idę po młodego.
Część następna, kurwa. Młody w Anglii.
A to zaraz wlezie, kurwa, parówka.
Konfitury.
<laughs> Ty się fajnie ciulnięty, Rudy.
Ja ona cały udupiony, ja to wiem, kurwa.
No ja wiem, nie? Jak tak będziesz robić, to na bank będziesz wdupiony.
Moja ślina jest, kurwa, żółciejsza od tej farby, kurwa. Kurwa. Cyk. Uuu, uuu.
Siemano.
Siemano.
Co wy robicie, kurwa?
Malujemy, kurwa, ściankę, nie?
O. Sam się idzie naćpać od tego.
Sam jest, jopie, jest, kurwa, szalony Johnny.
O. O.
Młody to jest na YouTube'a od razu go do mnie.
Kurwa, nie pytaj, no.
Kurwa, kto do nas zawitał?
Rudy, patrz, znaczy młody, wiszą klucze na tym, na hęglu. Wiszą tam klucze.
Ja, zamknąć.
Nie.
Mąż.
Weź se klucz, nie? Taki nowy tam jest, kurwa. Taki srebrny.
Kurwa.
Zlokalizuj go.
No.
Wyjdź, nie?
Ten, no ten.
Otwórz se ancla obok, nie? Ta, co jest sobie po lewej stronie, nie? I se weź krzesło.
Sam fajnie dupi zaś farbą.
Uuu. No, otwórz się.
Tamta ancla otwórz.
Rudy, patrz, jak to ci cieknie, chłopie.
No kurwa, cieknie.
To tak musi, chłopie.
Bo to tak cieknie, no co ja na to poradzę?
Dobra, maluj, nie pierdol. <laughs>
Już mi się kurwa nie chce, już mnie głowa boli.
No ale podjął się zadania, nie?
No ty kurwa też, to ty zaraz wchodzisz.
Ciul.
Ała, ciul, coś.